Cześć, witajcie, z tej strony Kill Number One, a w dzisiejszym odcinku jest, świętujemy siedem dni daily, czyli cały okrągły tydzień. I od razu powiem, jak wyglądał proces tworzenia filmów i to jest właśnie tym takim mini specjałem, bo wiadomo, tydzień dla niektórych to jest mało, aczkolwiek wam powiem, jak się tworzy filmy, to naprawdę to będzie dosyć długo. Planowałem na ten film bardzo ładny, bardzo długi, bardzo szczegółowy montaż, aczkolwiek no wyszło tak, jak wyszło. Nie mogłem nagrać w niedzielę, dzień wcześniej, jak zawsze nagrywam, to też zaraz wspomnę, wszystko po kolei i nagrywam to dzisiaj dokładnie czternasta trzydzieści dwa, więc po prostu nie mam czasu, bo filmy są codziennie o szesnastej trzydzieści. Niby mógłbym zdążyć, ale są du-, dosyć duże problemy na YouTubie, żeby wrzucić film, u mnie bynajmniej często występują błędy przy zapisywaniu informacji, dlatego wolę się upewnić dzień wcześniej. Tak, proces tworzenia filmów. <clears throat> Od czego się zaczyna film? Oczywiście od pomysłu. Żeby wpaść na jakiś pomysł, zajmuje to pięć do dziesięciu minut. Wiadomo, z tą szafką w O B S-ie to wiadomo, że Michu podrzucił, ale weźcie pod uwagę to, że ja muszę wiedzieć, co ja powiem w odcinku. Tak samo jak przed chwilą, cały czas się zastanawiałem, jak to go dokładnie poukładam w odcinku, o czym powiem tu, o czym powie-, opowiem tutaj, tak? Więc zawsze to jest pięć do dziesięć minut, a czas to pieniądz, więc takie minuty liczymy. I więc tak, dziesięć minut, powiedzmy, że to jest najwięcej, więc dajmy dziesięć minut. Później musimy przejść do nagrywania. Filmy nagrywam około, oczywiście mówię o sobie, tutaj nie chcę ogólną, ogólniej mówić o innych, po prostu tak u mnie to wygląda, bynajmniej od tego tygodnia. piętnastominutowy film nagrywam, oprócz Cesim. Cesim była wyjątkiem i wprowadzenie. To były dwa filmy, które nie miały aż tak długiego czasu przed montażem. Po montażu te piętnaście minut się tworzy i jest dziesięć zazwyczaj. Tak samo jak u Micha, było chyba szesnaście. Ale dużo się wycinało, dużo się odejmowało, dużo tam było takich rzeczy, z których niepotrzebnie mówiłem. To też w montażu zajmuje. Więc tak film piętnaście minut już wychodzi dwadzieścia pięć minut. Więc taki czas wam będę obliczał, ile to mi zajmuje. I dobra, czyli po monta-, y, czyli po nagrywce idę do aplikacji, w której montuję. Kiedyś to była inna, kiedyś to w ogóle inaczej się montowało, inaczej się robiło, e, lepsze montaże, ale ja nie mam pamięci, więc idę do starej swojej, e, starego montażu, czyli taka aplikacja mam, e, to ja raczej nie, nie powiem, ale pewnie albo będzie w opisie, albo gdziekolwiek, albo w tagach pewnie, czyli będę wrzucał w tej aplikacji, więc żeby nie było, że nie ma, bo może nie być. <laughs> Idę mo-, do montażu.
Montaż zajmuje mi chyba z godzinę, albo więcej nawet, ponieważ <clears throat> zacznijmy od prostej rzeczy. Ja muszę najpierw połączyć wszystkie filmy. To, to co wy widzicie, że są jakieś cięcia, to nie są cięcia, to są osobne filmy. Naprawdę ja nagrywam jakieś pięć, sześć, siedem filmów. I tu liczę od razu wam powiem, że tu liczę intro, które ostatnio wypuściłem. Mam do niego sentymal-, sentymalność. Sentymalność, tak. Więc sentyment mam po prostu do tego intra, dlatego go te, też zaliczam, bo to jest kolejny film. Muszę wrzucić te filmy wszystkie. Tam wiadomo, tylko z intrem jest problem, bo on jest dalej gdzieś w filmach zapisanych, ale reszta filmu to po prostu poukładać, zaakceptować, że który jest czas dłuższy. Oczywiście cięć nie mogę robić, to teraz wam powiem, bo jak widzicie na ekranie, gdzie widzicie tę nagrywarkę, ona jest po prostu ładnie schowana i po prostu nie wychylać ją nigdzie. Nie znajdziecie jej na ekranie, nawet nie szukajcie. I dobrze, yy, co się dalej dzieje? Trzeba zmontować film. I oczywiście dużo scenek, jak robię kilka filmów naraz, na przykład w tym odcinku postaram się, żeby z pamięcią nie był problem i nie było żadnych cięć takich, bo czasami cięcia się same robią, ponieważ nie mam miejsca, muszę usuwać dalej. To też z miejsca mamy problem. Więc jak to już montuję, to zazwyczaj robię tak, że po prostu ucinać trzeba dużo w filmie, to mi zajmuje dosyć długo, bo powiedzmy, że te piętnaście minut trwa sam film, tak? A ja jestem człowiekiem, który poogląda całe piętnaście minut. Jeszcze raz poogląda, jeszcze raz posłucha tego, co ja tam powiedziałem. Zastanowi się, czy to wyciąć, czy to wyciąć, czy tutaj coś dołożyć, czy nie dołożyć. Na przykład w szafce w B S, co był film, co był film w niedzielę, to na przykład wtedy robiłem te zdjęcia, oczywiście z tych skinów, co chcę kupić, co dostanę, czy coś w tym stylu. I na przykład musiałem wchodzić na Brawltalka, znowu szukać, gdzie mówi o danym skin, skinie i musiałem oczywiście wycinać idealnie, żeby to jakkolwiek wyglądało i żeby ta postać też nie, nie wiadomo w jakich ruchach była robione, robiony screen. Dlatego to już mi trochę zajmuje. Później te piętnaście minut muszę oglądać i przyklejać w międzyczasie. Więc na przykład nagrywam film, e, mija, znaczy intro zajmuje czternaście sekund chyba i później powiedzmy, że już w czterdziestej siódmej sekundzie mówię, że chciałbym to i to, że na przykład coś przybliżam, to chcę po prostu ukazać wam, o co mi chodzi, bo czasami nie umiem wyrazić tego tak dobrze w słowach, jak jest na rysunku, tak? Więc po prostu ja wam to przekazuję zdjęciami, są też napisy, na przykład w serii o Wice to na przykład było tak, że na końcu były też podziękowania, to trochę tak myślałem nad nim, więcej na chyba na Cecim, ale nie wiem, tak wiecie, te napisy też dużo, dużo muszę działać, jakieś inne kolory, na przykład w Michu, no to było mega strasznie z jednymi napisami, bo zrobiłem trzy oddzielne napisy z innymi kolorami, z innymi tłami, z innymi odcieniami, więc po prostu z tym miałem lekki problem. I to zajmuje właśnie tak gdzieś pół godziny, żeby to wszystko pododawać, bo jak nagram, jak poglądam piętnaście minut, poglądam drugi raz i jeszcze te dodatkowe, żeby zobaczyć oczywiście jak zmontuję, i później jeszcze dodatkowe te wszystkie rzeczy, te screeny, te zdjęcia, te wszystkie rzeczy, które muszę pododawać, no wyjdzie to gdzieś czterdzieści pięć minut. Zatrzymaliśmy na dwudziestu pięciu, więc powiedzmy, że jedna godzina i będzie godzina dwadzieścia pięć. Sam proces tworzenia <laughs> to jest już po montażu. Zapisywanie gdzieś dziesięć minut zazwyczaj, bo u mnie, u mnie jedynie powiedzmy, że piętnaście minut. To jest godzina czterdzieści już wychodzi, ponieważ u mnie się wyświetla, jeżeli chcę fajnej jakości wam przekazać film. Na przykład w tej w ogóle wam jakości nie dam, bo ja, ja tylko mówię, nic tutaj nie pokazuję, mogę jedynie pokazać klan, ale po prostu nic wam tutaj nie pokazuję tak bardzo, żebyście na to patrzyli. Też zdjęcie będę wklejał, tutaj tak jak mówię, tak jak mówię, raczej nie będzie dużego montażu, czy w ogóle go nie będzie, więc po prostu tak to wygląda dzisiaj chaotycznie. I zatrzymaliśmy się na godzinę czterdzieści i zapisywaniu filmów. Od razu po zapisywaniu filmów lec-, lecę na YouTube'a. I oczywiście muszę zaplanować film na daną godzinę, dany dzień. Muszę dać tytuł, który jest prawidłowy z regulaminem, e, YouTube'a. Opis też musi być odpowiedni. Oczywiście ja tu nie mówię o liczbie słów, bo to jest jasne, tylko że niektórych rzeczy, niektórych emotek, niektórych symboli po prostu nie akceptuje YouTube. Na przykład, e, mój nick, tak? Mój nick jest bardzo skomplikowany, jakieś literki, jakieś nie wiadomo co to jest, no to na przykład YouTube tego nie zaakceptuje, bo nie wiadomo co tam się kryje, nikt się nie będzie odczytywał, co to jest za R wykrzywnione, czy A takie dziwne, co ja? Więc takich nie akceptują, bo na przykład z Michem miałem wkleić jego prawdziwą nazwę z B S A. Nie udało się, po prostu nie zaakceptował to YouTube. Więc, y, to jest właśnie ten błąd w zapisywaniu filmów najczęściej. Więc tak, planuję film, to zaplanuję go, jak robię to i robię to wszystko, to się po prostu nie liczy, że jak to zajmie mi pięć minut, bo jak i tak wrzucam, to się dowiaduję, że jest błąd, nie mogę się wycofać, zmienić tylko tego jednego, muszę usunąć cały film i po prostu jeszcze raz wrzucić ten film i jeszcze raz wszystko zaplanować. Więc to właśnie zajmuje te dwadzieścia minut, żeby to po prostu ogarnąć, ale powiedzmy, że dziesięć minut, że mam szczęście, szybko to zajęło dziesięć minut. Najważniejsze co jest w filmach, moje miniaturki. Ja mam piękne miniaturki teraz, bardzo ładne robię i to mi chyba nie zaprzeczycie za bardzo. Teraz dobrze mi z nimi idzie i właśnie sobie pobrałem aplikację do tego, co miałem, e, parę znaczy rok temu i dwa lata temu, gdy robiłem jeszcze serię z dwudziestomi piątymi rangami, więc po prostu muszę robić sam miniaturki, tam mi najlepiej idzie, tam znam tą aplikację. Teraz tamta aplikacja się dosyć wycwaniła i nie mogę sobie tak fajnie pobierać te inne, inne te takie rzeczy, żeby po prostu mieć to za free praktycznie. No niestety to znaczy nie, że naprawili, oni po prostu pomyśleli, że niektórzy biorą, dlatego teraz te miniaturki też nie są jakieś zarąbiste jak kiedyś, bo kiedyś to faktycznie inne kolory, inne zdjęcia, jakieś królewskie zdjęcia, to właśnie były, to były właśnie te płatne. Teraz ich nie mogę, więc bardzo dobrze, szczerze to zrobili, bo tylko i wyłącznie dla nich pieniędzy, to, to bardzo dobry krok, ale mi to trochę przeszkadza, ale to wiadomo, to jest logiczne, to jest bardzo logiczne i rozumiem. Więc po prostu to zajmuje piętnaście minut albo dziesięć, czasami nawet dwadzieścia, jeżeli się więcej zastanawiam. Ale powiedzmy, że te piętnaście, że te dziesięć, o, dziesięć będzie idealnie dwie godziny nagrywania filmów i jest wszystkie jeden proces. Dlatego dzisiaj najwięcej bierze mi na montażu. Dlatego montaż dzisiaj wyrzucam. Jest godzina czternasta czterdzieści jeden. Film trwa już pewnie dziesięć minut. I taki film pewnie wleci. Tylko dodam, tylko i wyłącznie dodam intro i może jakieś napisy jednak mi się uda, czy cokolwiek, że jakieś zdjęcia. Nie będę chyba tego oglądał i tak jeszcze raz, jedynie już po wyjściu na YouTube'a. Więc muszę jeszcze zaplanować, więc tak, dzisiaj nagrywam od razu dwa filmy, od razu po szkole wróciłem. Dosłownie jestem po szkole, już nagrałem drugi film, to jest właśnie ten drugi film. I trzeci mogę, może chwycę się za nagranie, ale mój, moje gardło nie obiecuje. I dobra, chyba tyle w tym procesie, naprawdę. I to jest siódmy dzień daily, od razu napomnę. I tu jest mega ważna rzecz, tu się trzeba zatrzymać, ponieważ powiem wam szczerze, ja się poddaję w daily. Nie dam rady zrobić daily i po prostu to jest zbyt ciężkie w obecnej chwili, w której się znajduję. Dlatego kończę daily po ósmym dniu pewnie. Jeżeli postaram się, jeżeli mam jeszcze czas, te dwie godziny w dniu poświęcić na te wszystkie rzeczy, to faktycznie będę, bo wiadomo, mi dużo rzeczy przeszkadza, nie mówiąc tylko i wyłącznie o szkole, dlatego czasu niezbyt mam. Jeżeli będę mógł poświęcić czas, no to pewnie dobiję do dziesięciu dni, dziewięciu, chociaż oczywiście w to wątpię, dlatego osiem dni dla mnie to jest mega wyczyn. Zaraz idę pewnie do wszystkich poprzednich odcinków dać, że daily jeden, daily dwa, żeby to po prostu, po prostu to przyczepić, bo jak za rok wejdę na YouTube'a, zobaczę, to będzie rok temu, rok temu, zamiast wiadomo, że teraz mamy siedem dni temu, osiem i sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i parę godzin temu. Dlatego dziękuję za oglądanie, miłego popołudnia bądź wieczoru.